Dzisiaj jest wielki piknik seniora z okazji Miejskich Dni Seniora. Wczoraj była uroczysta sesja senioralna, na której otrzymaliśmy klucze do bram miasta. Dlatego wykorzystujemy dzisiaj, że się bawimy, mając władzę w pełni. W pełni władzę mamy, niestety. W każdym bądź razie dzisiejszy piknik poświęcony jest właśnie seniorom. I mamy tutaj wiele osób, czyli mamy gości z Nysy, Rady Seniorów, mamy gości z Ukrainy, mamy również gości ze Strzelec Opolskich, a oprócz tego mamy wszystkich seniorów, przynajmniej reprezentację Domu Dziennego Pobytu, Uniwersytet Trzeciego Wieku. Praktycznie kto chciał z seniorów, ten był zaproszony i swobodnie mógł przyjść się dzisiaj bawić. W planie mamy występy zespołów Echo Kresów, który ma bardzo ciekawy program, i mamy występ zespołu z Komorna, który również wystąpi z taką suitą warszawską. Mamy występ dzieci zespołu taneczny z Większyc. Oprócz tego jest masę stoisk. Tutaj badamy cukier, tam mamy ze zwierzętami ze schroniska, które promują adopcję zwierząt z naszego schroniska. Mamy oczywiście, w tej chwili jeszcze nie ma, ale będzie po prostu lampka wina dla każdego seniora. Promocję wina mamy przez Waldka Wczaska, słynnego zresztą Bachusa. No i jest muzyka, jest piękna pogoda, co jest to dla nas najważniejsze. I tylko się cieszyć. Trzeba dodać, że współorganizatorem jakby jest przede wszystkim Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. To jest główny, że tak powiem, szef. Rada Seniorów sprawia patronat nad całą organizacją. Jednocześnie, jak Państwo widzicie, Uniwersytet Trzeciego Wieku dołączył się z racji tego, że dostał wsparcie od wojewody i dołączyliśmy się tutaj do tej imprezy również. Będzie policjant, będzie wykład ratownika, pokazy ratownika, będzie właśnie taka może wystąpienie policjanta ostrzegawcze dla ludzi starszych, żeby się nie dali zwariować różnymi telefonami czy różnymi tego typu oszustami. Także dużo, no przejdziecie sobie i będziecie widzieć, gdzie tu wszystko jest. Tam są gofry, tam jest wata cukrowa, wszystko jest.